Duchu ogniu, duchu żarze, duchu światła, duchu blasku i pożarze, ześlij płomień Twojej łaski. Duchu ogniu, duchu żarze, duchu światła, duchu blasku, duchu wikse i pożarze, ześlij płomień Twojej łaski. Kochaj dzieci, bo są tak niewinne, szczerze jak nikt na świecie. Potrafią odpo- odpowiadać miłością na miłość. Spotkania z nimi cenić sobie nade wszystko. Wy jesteście młodzi, a ja już jestem stary. Powiedział, nie jesteś, nie jesteś stary. Gromko zaprotestowały dzieci. Tak, ale jak jestem z wami, to, to dziecinieję, odpowiedział Jan Paweł drugi.